Cześć Adam.
Cześć Jacek.
Adam, zacznijmy od tego. Po czym ty jesteś w tej chwili?
Teraz w tej chwili jestem po niczym.
Jesteś czysty.
Jestem czysty, trzeźwy.
Czy twój umysł pracuje teraz normalnie, czy niekoniecznie?
E, teraz stara się pracować normalnie, tylko że wcześniej miałem duży problem z moim umysłem. Dlatego, że po prostu przesadziłem z narkotykami i byłem na szpitalu na Lindleya. To lekarze mi ratowali, powiedzieli, że mam duży problem z sercem. A właśnie dlatego, że za dużą dawkę mefedronu przyjąłem naraz. Prawie trzy gramy. I mi się tak przysłowiowo zawiesił. Mój umysł działa tak mniej więcej poprawnie dopiero od jakiegoś miesiąca, półtora. Bo wcześniej to była lipa.
I co to znaczy właśnie, że się zawiesił? Nie wiem, co się zawiesiło. Czy to umysł się zawiesił, czy to mefedron w twojej głowie się zawiesił?
E, po prostu było tak, że dostałem torebkę, w której były prawie trzy gramy. A ja po prostu głupi myślałem, że ktoś mnie pod włos robi, że to jest, nie wiem, jakieś, nie wiem, mleczko, proszku czy coś. Ja to wszystko łyknąłem naraz. A okazało się to, że było to było prawie trzy gramy mefedronu, które połknąłem naraz. Wydziwiałem trochę na dworcu centralnym i tak dalej. Potem policja z ochroną razem zawieźli mnie na Lindleya do szpitala, na oddział kardiologii i tam lekarz mi powiedział, że mam poważne problemy z sercem. To mnie jeszcze w pasy zapięli nawet.
Wiesz co? A, pasy. No tak, zazwyczaj z takimi osobami, które są właśnie zanarkotyzowane, czy też bardzo mocno pijane, to się takie pasy zapina, ponieważ dochodzi do na przykład takich autoagresywnych działań, czy też działań agresywnych w stosunku do personelu medycznego. Powiedziałeś trzy gramy mefedronu, ale wiesz co, mi się wydaje, że to absolutnie nic nie mówi. Tak mi się wydaje, że to nic nie mówi, ponieważ tak przypuszczam, że ten mefedron sprzedawany jest o różnej czystości i no, z różnymi domieszkami. Czy możesz na ten temat coś więcej powiedzieć?
Nie znam się na tym, ale wiem, że potem <laughs> powiedziałem później, że to jest mefedron. Ja po prostu poczułem po tym, jak się pociłem. Bo akurat mefedron, jak się go weźmie, jak on się przetwarza w organizmie, on ma swój osobisty zapach, który się wydziela razem z potem. To jest taki zapach kiszonych ogórków. Pot śmierdzi kiszonymi ogórkami po mefedronie.
Czy w ten sposób na przykład rodzic mógłby poznać, że jego dziecko brało mefedron? Czy to jest taki zapach wyczuwalny w otoczeniu?
<laughs> Tylko pytanie, czy rodzic wie, co poczuje od potu swojego dziecka.
No załóżmy, że już wie, że zapach kiszonych ogórków oznacza mefedron. Czy to jest zapach wyczuwalny dla otoczenia?
Wyczuwalne. Tak, wystarczy, że się powącha rękę, czy tam cokolwiek to się poci. To wychodzi razem z potem. Można wyczuć.
Wiesz co, wśród narkomanów, jeśli jestem w błędzie, to mnie wyprowadź z tego błędu, ale wśród narkomanów mówi się, że mefedron to jest najgorszy syf w ogóle z możliwych syfów. Jak ty to oceniasz?
Nie, nie, nie.
Akurat mefedron to nie jest najgorszy syf, to jest drugie miejsce. Najgorszy syf, ja uważam, to jest heroina. A żeby było ciekawiej, to powiem, Jacku, ci jedną rzecz. Wiesz w ogóle, kto wymyślił mefedron?
No, zaskocz mnie.
Tak zwani, to popularnie się mówi helupiarze. Mefedron w pierwotnej postaci to nie był ten, ten proszek i tak dalej, co się wciąga, tylko to było na bazie kryształu. A dlaczego kryształu? Żeby to można było łatwiej rozgrzać i rozpuścić do tak zwanej pompki. Mefedron ma działanie euforyczne, tak samo jak heroina. Tylko że hero, heroina jest gorsza, syntetyczna. Po niej, po mefedronie nie ma się skrętów, chociaż się zdarza i tak. I mefedron ma kryształ w postaci dlatego, żeby się łatwiej opuszczało do pompki. Helupiarze wymyślili mefedron, tak szczerze powiem.
Ty mówiłeś, że mefedron połknąłeś. W takim razie jak się go w ogóle podaje?
To zależy w jakiej postaci, bo jest, to, bo jest mefedron w takiej postaci kryształowej, a jeszcze jak go się przerobi, to jest w postaci proszkowej, że można go ściągać do nosa. A ja, to był akurat proszek. Ja go połknąłem po prostu, proszek. Ale można wciągać do nosa, ale też można go rozgrzać, nawet w postaci proszku. Można go rozgrzać w wodzie pod temperaturą i dawać do pompki także.
Jak byś opisał działanie mefedronu?
Euforyczne. To działanie jest euforyczne. Na początku, no, to zależy jak się podaje, bo jak się podaje do żyły, no to wiadomo, bo działanie jest natychmiastowe, ale jak się wciągnie do nosa na przykład albo połknie, to trzeba odczekać te parę minut do pół godziny. Ale to jest takie działanie, no, człowiek to się rozpływa po prostu. Się rozpływa sam w sobie. To jest takie działanie euforyczne, takie, takie relaksacja, coś tam, że wszystko przestaje interesować, głuchy na wszystko dookoła, ślepy na wszystko, co się dzieje, takie działanie euforyczne.
Wiesz, co to euforia, to wiem, parę razy jej doświadczyłem, tylko bez leków.
I bardzo pobudzająco seksualnie, tak powiem też.
Rozumiem. To brzmi zupełnie jak zachęta. Brałeś też inne narkotyki, amfetaminę. Czy mógłbyś porównać mefedron i amfetaminę ze sobą, jeżeli chodzi o działanie?
Mógłbym. Mefedron na początku jest euforyczny, potem dopiero zależy od rodzaju jest pobudzający. Amfetamina od początku jest uspokajająca i pobudzająca. Ona najpierw uspokaja.
To są sprzeczne działania chyba z uspokajaniem.
Tak, ona na początku, mnie to, na, nie wiem jak kogo, mnie to na przykład uspokaja. Nie wiadomo, jakbym był zdenerwowany, nagle mi taki lat się włącza, tylko że to też pobudza. Tylko amfetamina ma gorsze skutki, jak ona wychodzi.
Bo po mefedronie nie ma tak zwanej zejścia z wały. Nie ma po tym tak zwanej zejścia z wały jak po amfetaminie. Amfetamina jak schodzi, to człowiek się czuje taki, nie wiem, rozbity, nie może pozbierać myśli niczego. To dosłownie tak, jakby ktoś wziął i ciężkim młotkiem przywalił komuś w głowę.
Wiesz co, ty użyłeś bardzo ważnego słowa. To słowo się zaczęło pojawiać na moim kanale, na Jak to ogarnąć. Mianowicie powiedziałeś o działaniu euforycznym. Ja zadałem ostatnio pytanie wieloletniemu narkomanowi, który ostatecznie wyszedł z narkotyków, od trzynastu lat już nie bierze i to heroiny. I zadałem mu to pytanie, co takiego jest w narkotykach, co właśnie powoduje, że ludzie chcą je brać. I on właśnie powiedział to słowo, że to jest ta, ta euforia. Jak umysł człowieka pracuje w tej euforii? Czy jesteś w stanie wtedy, pomimo tego działania euforycznego, pomimo tego odczucia, czy jesteś w stanie racjonalnie oceniać sytuację?
Ja jestem w stanie, tylko że po prostu wtedy czuję się, tylko że nie wiem, jak to określić. Po prostu problemy, te, które nas spotykają na co dzień, to wszystko, co nas przytłacza, wtedy traci w ogóle jakąkolwiek wartość. Czuję się po prostu ponadto. Wszystko jest szczęśliwe, ładnie i tak dalej. To jest euforia.
To rozumiem, to rozumiem, ale chciałbym dowiedzieć się, jak pracuje umysł człowieka, czy, no abstrahując od zakazów oczywiście, czy człowiek byłby w stanie prowadzić samochód albo jakąś maszynę operować, czy nie?
Ja uważam, że nie. Wtedy nie, bo po prostu człowiek jest tak pobudzony w takiej euforii, że po prostu może wiele rzeczy przegapić.
A dlaczego właśnie?
O.
Czy też jest zachwiana ocena sytuacji?
Tak. Uważam, że tak. Ten po takim stanie jest naprawdę zachwiany, bo ja nie wyobrażam sobie, żebym pod wpływem wsiadł w samochód i pojechał. Kiedy ja jestem skupiony na swojej relaksacji i tak dalej, że wszystko jest mi dobrze, to ja mogę nie zwracać uwagi na to, co jest dookoła. I sobie nie wyobrażam w tym stanie, żeby wsiąść za kółko albo cokolwiek.
Mówi się, że niektórzy studenci albo uczniowie biorą amfetaminę przed egzaminami. Co ty o tym sądzisz?
To jest dla mnie głupota, bo oni myślą, że się więcej nauczą, że to ich bardziej stymuluje, a to jest dla mnie głupota dlatego, że przez chwilę oni czują, że się więcej uczą i tak dalej, mózg ich stymuluje, ale w chwili, kiedy ta amfetamina schodzi, nadchodzi te rozbicie umysłu, jak ja to nazywam. I to im w ogóle nic nie da. Bo w chwili egzaminów, jak wcześniej, no, no dajmy na to czterdzieści osiem godzin wcześniej, naćpają się pety, ja to tak mówię. I się uczą, tak? Wszystko jest ładnie, pięknie. Kalkulują, myślą, wszystko zarąbiście jest, ale dojdzie do amfetaminy, amfetaminy z nich schodzi, mają rozbicie umysłu. Oni nawet jak czytają zadanie czy coś, to nawet sami nie wiedzą, o co im chodzi. Ja to wiem z własnego doświadczenia.
Powiedziałeś, właśnie poprawiłeś mnie, że mefedron nie jest największym syfem, że największym syfem jest heroina. Heroina niezwykle silnie uzależnia. Jak to jest z mefedronem?
Mefedron tak nie uzależnia jak heroina, tak powiem. Bo ja mam przyjaciół, którzy, ja no ja ich nazywam heleniarzy, no. Ale też mam przyjaciół na programie, tak zwanym metadorze. Oni chodzą na program. I oni chcieli wyjść z heroiny, ja tak naprawdę uważam, że to jest głupota, bo jeszcze ten metadol, ja też mam znajomych, chodzą na program i bez niego też dostają skrętu. To jest dla mnie syf. Helupa i ten metadol to jest dla mnie syf. Bo ja naprawdę,
I powiedzmy od razu widzom, że helupa to jest właśnie heroina,
tak, to jest, helupa to jest heroina, ja tak na, na to mówię.
a helupiarze to heroiniści, bo na heroinę mówi się hel.
Tak, właśnie. No hel, a to też helupa, to, to za, zależy, w jakim kręgu się kto obraca. To jest dla mnie największy syf. Naprawdę.
Wracając do mojego pytania, jak silnie uzależnia mefedron?
<laughs> To też zależy od człowieka i od jego stanu umysłu. Jak bardzo on może nad tym zapanować.
W twoim przypadku? W twoim przypadku jak to jest?
Ja zawsze uważałem, że to mnie nie uzależnia, tylko po prostu, że to była moja odskocznia od rzeczywistości. O. Bo alkohol mi tego wszystkiego nie dawał. Się napiłem, tam trochę się poużalałem nad sobą. No i tyle, wytrzeźwiałem, ale mefedron i amfetamina dawali mi więcej spokoju. Ja nie czułem się nigdy od tego uzależniony, tylko po prostu, no powiem szczerze, lubiłem to, bo to była lepsza odskocznia od alkoholu. Więcej spokoju mi to dawało, no.
No tak, ale to jest, to jest jeden z mechanizmów uzależnień, że nie wypiera się to, że jest się uzależnionym. Kiedy wyszedłeś ze szpitala? Po tej akcji z mefedronem?
W lutym.
I jak teraz twój umysł funkcjonuje?
No już jest lepiej. Bo naprawdę zawiesiło mi się to tak, że ja chodziłem wszędzie, widziałem zagrożenie. Wszędzie, że ktoś, takie psychozy, że ktoś mnie obserwuje, że ktoś mnie śledzi.
Takie psychozy miałeś.
Ja patrzyłem na okna, to widziałem człowieka, który, kurde, na mnie patrzy i jeszcze, <laughs> co najgorsze, miałem takie jeszcze stadium, że we mnie celuje, kurczę. To, to było, teraz ja się z tego śmieję, że to nie było zabawne.
Ty jesteś osobą, która ma doświadczenie, jeżeli chodzi o zażywanie narkotyków. Jesteś no, dwa, trzy miesiące po takim bardzo ostrym incydencie. Czy wrócisz do mefedronu, czy nie?
Nie. Teraz panu powiem, że nie. Nie po tym, co było wcześniej.
Naprawdę, bo jak już lekarze na kardiologii, na Lindley byłem w chirurgii kardiologicznej, lekarz powiedział, że było bardzo źle z mym sercem. To się jakoś jeszcze połatało, ale ja mam w pamięci to, co się ze mną działo. Te wszystkie psychozy przez półtora miesiąca. Ja się bałem do brata zadzwonić cokolwiek. Sprzedałem swój telefon za paczkę papierosów, bo miałem w głowie, że niby oj, nie zostawimy go, bo sprzeda coś tam, coś tam. Ja miałem takie psychozy, to jest było, nawet nie chce mi się o tym opowiadać. Naprawdę. Ja wszędzie widziałem zagrożenie, wszędzie było wszystko na mnie na anty. Ja widziałem człowieka z psem.
Rozumiem, czyli z jednej strony są te bardzo negatywne doświadczenia, które ciebie trzymają z dala od mefedronu, no ale z drugiej strony jest brak tej euforii. Jak znaleźć tutaj równowagę? Jak zrobić, żeby te negatywne doświadczenia no, spowodowały, że jednak człowiek zmądrzeje i odejdzie od narkotyków?
<laughs> Ja właśnie tego szukam jeszcze. Jeszcze tego nie znalazłem, szczerze panu powiem, ale szukam. Chociaż nie ukrywam, czasami jak tak przechodzę przez niektóre miejsca, widzę niektórych ludzi, to mnie trochę ciągnie. Ale sobie zaraz przypominam to, co ze mną było i jak na razie to mnie stopuje, samo wspomnienie.
Jak się wkręciłeś w narkotyki?
A, to było jak przyjechałem do Warszawy. To było w dwa tysiące dwunastym roku. Akurat wyszedłem wtedy z Woli Piotrowej, z odwyku alkoholowego. Zahaczyłem o Kraków. Tam poznałem kogoś, byłem tam przez dwa tygodnie, przyjechałem do Warszawy. I na początku, co tam było, takie jakoś sobie śmiganie na bezdomności. Później e, spotkałem taką jedną kobietę, drugą. No i tak się zaczęło. Amfetamina, marihuana, mefedron i tak dalej. I wtedy zauważyłem, że to mnie bardziej uspokaja niż alkohol. Tak wewnętrznie. Tylko że z czasem zacząłem się robić tak zwane, jak to nazwać, o, pazerne. Że już mi nie starczały jakieś tam małe ścieżynki. Ja już musiałem walić coraz to większe, konkretniejsze, że tak powiem, ilości.
Bo rośnie tolerancja na narkotyk.
Tak, rośnie tolerancja.
Czy przez te osiem lat bierzesz cały czas narkotyki?
Właśnie od tego momentu, co mi się mefedron zawiesił, zdarzyło mi się, przyznam się szczerze, zdarzyło mi się tam jedną czy dwie kreskę zawalić. Tam w przerwie dwóch tygodni i tak dalej. Ale to tylko było spontanicznie, od tak. Chociaż przyznam się, że mnie ciągnie. Ciągle, ale ja pamiętam to, co się ze mną stało wtedy, jak się zawiesił. I ze wszystkich sił staram się od tego odbijać. Bo nie chcę, żeby się się powtórzyło po prostu.
Masz, masz w tej chwili lat trzydzieści i jeśli dobrze policzyłem, to było w dwa tysiące ósmym roku, mówiłeś, tak? Ten pierwszy dwunastym, czyli rozumiem, czyli osiem, osiem lat temu.
W dwa tysiące dwunastym roku przyjechałem tutaj do Warszawy.
Kim byłeś wtedy? Wtedy miałeś dwadzieścia dwa lata. Kim byłeś wtedy, a kim jesteś teraz? Co straciłeś przez narkotyki?
Oj, bardzo wiele.
Bardzo wiele. Przede wszystkim miałem więcej zdrowia. Tutaj w Warszawie, jak byłem, to już był taki okres, że ja nie mogłem chodzić. Mam znajomych, którzy mnie podnosili, żebym pójść się wysikać. Miałem zrobioną rozozę lędźwiową, chodziłem o kuli. Nie mam już większości zębów,
I jaki to ma związek z narkotykami?
okostnej i tak dalej.
Czy to są te działania uboczne narkotyków? To są te...
Właśnie, to są te działania uboczne. To, że moja cera jest starsza. Przecież ludzie, ci co, <laughs> ci co mnie spotykają, jak ja im mówię, że jestem dziewięćdziesiąty rok, to się ze mnie śmieją, mówią, że kłamię. Pamiętam kiedyś w Arkadii było takie zdarzenie, nie miałem dokumentu. Kryminalna policja podeszła, ja im powiedziałem, który jestem rok, to powiedzieli, że ich kłamie i zawieźli mnie na komendę na odciski palców, bo nie wierzyli w to, że ja mam, że jestem dziewięćdziesiąty rok. To było jakieś dwa lata temu, że wtedy miałem dwadzieścia osiem lat.
Przepraszam, że tak bezpośrednio będę z tobą rozmawiał, ale właśnie chcę to dokładnie zrozumieć. Powiedziałeś o uzębieniu. No, mnie się wydawało, że zęby traci się z powodu braku higieny albo no, nieodwiedzania stomatologów. Natomiast ty mówisz, że to w kontakcie z narkotykami tak się dzieje. Jaki to jest związek?
A właśnie taki, że zrobiłem jedną rzecz. Bo jeszcze <laughs> nie powiedziałem, że wcześniej próbowałem raz kokainę. I ktoś mi powiedział, że lepiej wchodzi, jak się wciera ją w dziąsło. A na dziąśle miałem rankę. Jak wciskałem ją w dziąsło, to od tej ranki dostałem stanu zapalnego na całej szczękach tu. Zaczęły mi ropieć. Że dentysta powiedział, że trzeba je powyrywać, bo infekcja taka od zębów, ropienie, grozi yy, zainfekowaniem serca i mózgu. To ja musiałem je powyrywać. I to właśnie było od tego jednego głupiego natarcia w dziąsło.
Bardzo się cieszę, że to powiedziałeś, bo no, narkotyki są strasznym złem i im dłużej robię filmy na ten temat, tym bardziej to widzę. I wydaje mi się, że takie obrazowe pokazanie, do czego prowadzą, jest chyba największym takim straszakiem. Co straciłeś przez narkotyki poza, poza zdrowiem? Chodzi mi o życie zawodowe na przykład.
Życie zawodowe? Byłem w Norwegii, szkołę tam skończyłem biblijną, pracowałem w stacji Vision Norge jako pomocnik. Chodziłem na zajęcia medii, miałem być dźwiękowcem. Przyjechałem tutaj, to straciłem kontakt z większości rodziną. Mam kontakt tylko z moim bratem, jednym bratem, gdzie mam sześciu braci i jedną siostrę. Tylko jeden, jedyny brat jeszcze chce mieć ze mną kontakt.
Do tego przez te długi, przez to wszystko to straciłem ziemię po moim ojcu w Byszynie, dom po mojej mamie w Sadkowie. To wszystko się, się za...
To wszystko przećpałeś.
Nie, nie przyśpiałem, to wszystko się zawieruszyło. A dlatego, że ja dbając o to, żeby się gdzieś naspać, nachlać i tak dalej, ja po prostu przestałem dbać o te rzeczy, które są ważne. Ja przestałem o to dbać, po prostu. Po prostu zamknąłem się w sobie, tylko abym miał i tak dalej. A dopiero po... No, jak teraz wyszedłem świeżo z więzienia pierwszego stycznia, jak tam siedziałem, to zacząłem myśleć
Przepraszam, skąd wyszedłeś?
z więzienia.
Z więzienia.
pierwszego stycznia wyszedłem z więzienia i wtedy zacząłem myśleć, że co ja narobiłem i co ja straciłem.
No ale zaraz potem miałeś ten incydent z mefedronem, więc to więzienie niewiele cię nauczyło.
No właśnie, no to, no to też, to właśnie teraz ja powiem, że ja sam skrewiłem. Bo to łatwo jest przemyśliwać i tak dalej, kiedy jest się w zamknięciu. Gorzej się tych przemyśleń trzymać, jak się wyjdzie do świata i to wszystko na ciebie bije z każdej strony.
Za co siedziałeś w więzieniu?
Godzinki nieodrobione, grzywna, jakieś drobne kradzieże.
Byłeś tam tylko raz w więzieniu?
Pięć.
I wszystko za to samo.
<laughs> No mniej więcej.
Przypuszczam, że to też ma związek z narkotykami.
No, używki. To wszystko miało związek przez używki, bo to się naćpałem, to nachlałem, to na coś potrzebowałem, to komuś chciałem zaimponować. A pod wpływem nietrzeźwości się różne głupoty robiło. To się wybiło szybę tam przy metrze centrum, tam jak się schodzi na dół do... przy metrze centrum, jak się schodzi na dół do toalety, moja świętej pamięci Luiska mnie zaczęła denerwować. A że ja nie biję kobiet, a stała pod szybą, to zamiast ręką chlasnąć ją, to chlasnąłem w rękę w tą szybę. I ona pomykała grzywna gotowa. Różne głupoty się robiło. Naprawdę, ale to nie było tego warte w ogóle.
Kim byłbyś, gdyby nie narkotyki?
Nie wiem. Chociaż miałem spore ambicje. Zawodówkę kończyłem jako piekarz. Byłem w Norwegii, uczyłem się w szkole biblijnej.
W Norwegii?
Byłem pomoc... Tak, byłem pomocnikiem w Vision Norge. Jeg snakker, jeg snakker norsk lite. <laughs> I speak English. Ale to jest właśnie ciekawe, bo umiem języki, byłem tu i tu, a ja to wszystko zaprzepaściłem. To właśnie to używki robią z człowiekiem, że zaprzepaszcza wszystko, co jest najlepsze i wszystko, co możliwe. Tylko że ja po prostu nie dam się temu wciągnąć. Dzięki Bogu odzyska- odzyskałem swoją racjonalność i teraz się nie poddaję, tylko staram się dalej przejść do przodu.
No, ja się rozmarzyłem w tej chwili, jak wspomniałeś o Norwegii, bo byłem w Norwegii wiele razy. Też pracowałem tam trochę, ale też jeździłem tak krajoznawczo. Byłem na dalekiej północy. Dlaczego wróciłeś z Norwegii? Bo to jest, dla mnie to jest jeden z najpiękniejszych krajów świata, Norwegia, Szwecja.
E, bo ja jestem protestantem, jestem chrześcijaninem. Do Norwegii pojechaliśmy z pastorem Maksymilianem Pyrą z Poskarbińskiej. Ja tam pojechałem do szkoły biblijnej. A żeby za tą szkołę nic nie płacić, to ja tam pomagałem na farmie. Właśnie uczyłem się tych mediów. Byłem przy dźwiękowcach, budowałem, pomagałem mu tam budować sceny, cokolwiek, w tej telewizji. Żeby nie płacić za szkołę. No.
I dlaczego wróciłeś do Polski?
Po prostu. No bo pastor wrócił do Polski.
Rozumiem, za pastorem.
Właśnie.
Kobiety? Kobiety w twoim życiu?
Były trzy. Jedna świętej pamięci, druga poszła siedzieć, a trzecia mnie zostawiła, jak ja poszedłem siedzieć. <laughs> No i taki galimatias, no.
Czy jesteś w stanie z tego wszystkiego wyjść, jakoś się ogarnąć i wrócić do tego, co było osiem dziesięć lat temu?
Ja mam nadzieję, że jestem w stanie, bo teraz do tego dążę. Jutro na przykład odbieram dowód i sobie postanowiłem, bo przez tą koronawirus trzeba się umawiać na dzień i godzinę. I mam nadzieję, że wyjdę, bo postanowiłem, że jutro odbieram dowód i szukam pracy z zakwaterowaniem. I będę się trzymał rękami i nogami, bo już mam tego dość. Naprawdę to jest męczące.
A co ze zniszczonym zdrowiem?
Zniszczone zdrowie? Jestem wierzący, wierzę, że Bóg mi je odbuduje.
Tylko trzeba się gorliwie pomodlić.
Właśnie.
Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję.